E, idzie sobie syn z ojcem i gdzieś tam targiem. Taki duże stoisko z jabłkami, pełno jabłek, no w życiu tyle jabłek na oczy nie widzieli. I mówi, o synu, chodź, zobaczymy, co to za jabłuszka, nie? Pewnie będą jakieś dobre. Yy, idą, idą, podchodzą. I tam Chińczyk stoi taki i mówi, dzień, dzień dobry. Mówi, jabłka wszystkie smaki świata, nie? On tak patrzy, mówi, jak to wszystkie świata? No to dobra, zaraz zobaczymy, czy masz wszystkie smaki świata. Synu, wybiera, jaki byś chciał smak. A on, może tata gruszkę. No to szybciutko dawaj mi tutaj jabłko smaku gruszki. No problemu, nie ma problemu, masz jabłko smak gruszki, nie? Daj mu jabłko, ten gryzie, mówi, a faktycznie smakuje jak gruszka, nie? Mówi, no to czekaj, cię zaraz zaskoczymy, jak masz wszystkie smaki świata. No to daj mi jabłko smaku kiełbasy podwawelskiej, nie? <laughs> Mówi, nie ma problemu, nie ma problemu, smak jabłko kiełbasa podwawelska, nie? Ten gryzie, mówi, ja pierniczę, no zobacz synu, smakuje jak kiełbasa, nie? Mówi, dobre, nie? Mówi, no to teraz cię, teraz cię zaskoczę.
To chyba w Wólce Kosowskiej.
Mówi, na pewno nie masz takiego smaku. Daj mi smak jabłko o smaku cipki. <laughs> Nie ma problemu, nie ma problemu. Smak, smak, jabłko, smak cipka. Podaję mu gryzie. Puh, kurwa, smakuje jak gówno. Obrót i drugiej strony. <laughs> Ale bo serio, bo ugryzłem to jabłko i od razu gruszkę poczułem. I mówię, kurwa.